Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, siedem wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na kolejny odcinek z serii Jak grać, moi drodzy. Lubicie serię Jak grać, pytacie się na live'ach, jak grać danymi postaciami, moi drodzy, więc nagrywam kolejny odcinek. Niedawno był odcinek, moi drodzy, z Krukiem, teraz jest kolejny odcinek, tym razem będzie to jak grać Dynamike'iem, a jeżeli chcecie, aby wasza postać była w kolejnym odcinku, to w komentarzach napiszcie, moi drodzy, jaka kolejna postać. No i oczywiście stawcie łapkę w górę, dwa tysiące łapek w górę i od razu wrzucam kolejny odcinek z serii Jak grać, więc moi drodzy, stawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, żadnego odcinka nie przegapić. Wbiliśmy ostatnio dwieście osiemdziesiąt tysięcy i lecimy po trzysta k subów, więc moi drodzy, subskrybujcie kanał. No i przechodzimy sobie już do Dynamike'a, zobaczymy, moi drodzy, jak się tutaj sprawuje Dynamike, tylko jeszcze mamy coś za darmo w sklepie, więc sobie zobaczymy, co to jest. Punkty mocy, dobra, no to sobie odbierzemy punkty mocy. No i lecimy, moi drodzy, Dynamike'iem, więc już wam pokazuję co i jak. Wybieramy sobie tego skorbusika, którego mam na ile? osiemset coś mam chyba, jak dobrze pamiętam, osiemset sześćdziesiąt, a osiemset sześćdziesiąt siedem, moi drodzy, więc dobra. Jeżeli chodzi o Dynamike'a, moi drodzy, już wam pokazuję builda najpierw, moi drodzy, od Jelenia. Więc drugi Star Power, drugi gadżet, więc y, tak to jest, moi drodzy, wybrane przeze mnie, więc bardzo dobrze mam. Y, Gadżet damage, mo-, znaczy gadżet, sorry, Gears damage oraz speed. Y, no nie posiadamy tego speeda, albo, moi drodzy, można mieć jeszcze plus jeden, więc tak to wygląda. No i oczywiście, oczywiście fajnie mieć, moi drodzy, perdowanie. Ja niestety nie mam, jak macie, no to wiadomo, że na plus. Dyna fajna postać, ale no niestety meta jest jaka jest, więc ciężko aktualnie z tą dynią, ponieważ na najlepszych trybach pod nią, takich jak Heist, Brawl Ball czy chociażby na duo, na odpowiedniej mapie prawdopodobnie napotkamy Edgara, Miko albo inne kontry, moi drodzy, więc no teraz jest meta takich bardziej tanków, więc troszeczkę ciężko jest grać Dynamike'iem, ale jest on naprawdę bardzo dobrą postacią i jeżeli ktoś go mainuje i ogarnia bardzo dobrze, no to robi robotę, moi drodzy, więc przejdźmy sobie już do postaci, jeżeli chodzi o Dynamike'a. Mamy tutaj mapkę wybraną przez Jelenia, <laughs> mapę, której nienawidzę, Kostnica, moi drodzy, mega do dupy mapa, nie wiem, gdzie on chce tutaj grać tymi Dynamike'ami. Dynamike'i tu były spoko kiedyś, ale no teraz jeszcze jest tyle postaci, co niszczy ściany, że no ciężko mi tutaj widzieć Dynamike'a, ale no można próbować. No na dwudziesty piąty rank wam siądzie, bo dwudziesty piąty rank to, to nie jest jakoś wysoko, więc jak chcecie na dwudziesty piąty to, to, to wam siądzie. Serwis, moi drodzy, serwis, kolejna mapka, proszę bardzo, tutaj już prędzej Dynamike. Ja pamiętam, jak kiedyś się tutaj grało różnymi właśnie throwerami, Dynamike'iem, Barleyem i tak dalej, i tak dalej. Dynamike tutaj akurat jest spoko, więc tą mapkę polecam bardzo serdecznie. Następnie, moi drodzy, mamy mapę na Brawl Balla, więc już wam pokazuję. Ja nie jestem fanem grania Dynamike'iem na Brawl Ballu, ale wy możecie próbować, taka oto mapka. Wydaje mi się, że ten wcześniejszy hejścik to jest taka top mapa, jeżeli chodzi o, o Dynamike'a z aktualnych map, które są w gierce. Następnie, moi drodzy, ta oto mapka, piłka plażowa. Następnie, moi drodzy, mamy jeszcze mapkę na solo, co ciekawe. No aż dziwne, moi drodzy, że Jeleń takie rzeczy nam tutaj wysyła. Jest to mapka Potok Czaszek. No tutaj Dynamike może sobie poradzić, chociaż trzeba uważać, bo na pewno będą Lary i Lowry oraz, no Tiki już mniej, ale Lary i Lowry będą i one no są mocniejsze niż Dynamike, no nie ma co się oszukiwać, że Lary i Lowry jest bardziej O P.
Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi, moi drodzy, o te mapeczki. Protip od Jelenia, nie panikujcie grając Michaelem, nawet jeżeli podjeżdża was Bibi, Miko, Edgar, postarajcie się zachować spokój i wyczucie odpowiedni moment, aby użyć... Dobra, Jeleń, co ty w ogóle gadasz, człowieku? Lećmy sobie dalej, moi drodzy, lećmy sobie do Kapki. Kapka oczywiście solo player, zobaczymy, czy on mapki jakieś na solo da. Ty nie dał mapek na solo, aż w szoku jestem. Dobra, przejdźmy sobie do builda na Dynamike'u w takim razie. Jeżeli chodzi o, y, moi drodzy, builda od Kapki, no to tak. Drugi gadżet, Gears, moi drodzy, z plus jeden, on ma wybrany. Star Power również ten co ja, no bo no, do skoków to możecie sobie na edity na TikToka tylko dawać, jeżeli <laughs> chodzi o ten pierwszy Star Power, tak to każdy gra praktycznie drugim. No i moi drodzy, wyposażenie kolejne, on ma tarczę, no i ma hiperdodowanie, wiadomo, jak ktoś ma, no to wiadomo, że lepsza opcja. E, dobra, moi drodzy, Priwiet to znowu ja ten kręcioł solo, no wiadomo, panda mnie wykorzystuje do nagrywek, ale mniejsza z tym. Build do Dynamike'a, no to jest, widzowie, to co właśnie przeczytałem. Jeżeli chodzi o mapki, najlepszy na Dynamike'a jest serwis, no i tu, widzowie, cieszę się, że chociaż w tym się z Kapką zgadzam, tak jak mówiłem, serwis moim zdaniem aktualnie top mapa do wbijania Dynamike'a. Jeżeli chcecie cisnąć Dynamike'a, no to serwis bardzo, bardzo fajna mapka na Dynamike'a. Następnie druga mapka, moi drodzy, podana przez tutaj Kapkę, jest to, moi drodzy, mapa na Hot Zone'a, ale jeszcze, moi drodzy, wam powiem o Team Compie właśnie na tą mapkę, bo wcześniej Jeleń napisał. Jeżeli chodzi o Team Compa, moi drodzy, na tą mapę, no to Kolcik oraz Bull, ewentualnie jakiś Daryl lub Edgar, no i Dyna oczywiście obija sobie safe, no bo się ustawia tutaj za tą niezniszczalną ścianą. Jak ktoś go podjeżdża z prawej, to on sobie idzie z lewej i tak chodzi dookoła, więc generalnie Dynamike jest troszeczkę wkurzającą postacią na właśnie taką mapkę, no ale jest dzięki temu też dobry, moi drodzy. No i tutaj przejdźmy sobie, no i też dobry team comp jest z Rico oraz z Bo, ale to chyba mu chodziło o, moi drodzy, gorącą strefę. No nie wydaje mi się, żeby Bo był najlepszą opcją na napad, na serwis. No na pewno Rico już lepszy, no bo Rico może zadać duży damage na save właśnie z gadżetu, ale przejdźmy sobie do mapki. Tutaj to jest ta oto mapka, moi drodzy, mapa podział, tu też jak widzicie ściany. No przede wszystkim muszą być mapy, które są zamknięte na Dynamike, bo jeżeli są jakieś otwarte, no to ciężko, gdyż no ktokolwiek ci może porobić, jakaś Piperka i tak dalej. Jak są ścianki, no to już lepiej, bo się może ukryć Dynamike za ścianką i nawalać, no bo tak to też działa, jeżeli się gra throwerem, że trzeba się ukryć i nawalać. No i moi drodzy, tutaj musi iść na prawo, nie, musi iść pomoc, bo na lewej stronie zazwyczaj tam jest Rico, jak wiadomo ciężko przejść, jak jest Rico. Więc no tak to wygląda, jeżeli chodzi o, moi drodzy, Dynamike'a na tą oto mapkę. No ja polecam serwis, myślę, że serwis to jest aktualnie taka top mapa, jeżeli chcecie próbować bić Dynamike'a wyżej. No i mamy jeszcze Przygodixa, Przygodix oczywiście nam nawala piętnaście tysięcy map, <laughs> więc zaraz wam pokażę, ale jeżeli chodzi o builda, no to mamy tak, ten sam gadżet, moi drodzy, Gears, Damage, Star Power ten, no i drugi Gears ma on właśnie to oraz hiperdodawanie, którego ja nie posiadam. Dynamike jest najlepszy tam, gdzie są murki. Dziękujemy Przygodix za taką niesamowitą poradę. Myślałem, że jest lepszy tam, gdzie jest całkowicie pusta mapa. No i moi drodzy, mamy tak, mapkę serwis, więc <laughs> znowu wam ją pokażę. No każdy będzie ją wymieniał, bo to jest aktualnie, wydaje mi się, że najlepsza mapa. Dobry team comp, Dynamike, B B plus Bull. Następnie mapa, moi drodzy, dobra, muszę chyba zwolnić jelenia, bo on jest useless tutaj. Przygodix robi całą robotę, daje te same mapy, jeszcze daje nam, moi drodzy, team compy. E, Tutaj Dynamike zazwyczaj idzie na lewą stronę, ale no nie podał nam ża- żadnego team compu. E, Kolejną mapkę nam podał Galaktyczna Arena, no tutaj też nawet nie najgorsza, bo jest trochę tych ścian. Tutaj też myślę, żeby się dosyć fajnie sprawdził. Następnie, moi drodzy, yy, aha, jeszcze tutaj mógłby się dobrze sprawdzić z Griffem i Bazem, napisał Przygodix, ok. Następnie mamy gorącą strefę, więc znowu mapka, moi drodzy, podział, którą przed chwilą nam pokazał Kapka. Fajny team comp tutaj to jest Dyna, Rico oraz Cordelius. Wtedy Rico idzie prawo bronić, Dyna na środku pomaga, a Cordelius idzie na lewo. Następnie mapa pięć na pięć, no nie wydaje mi się, żeby na pięć na pięć był dobry tutaj, moi drodzy, Dynamike, więc jak coś to nie polecam, ale jeżeli chcecie spróbować yy, grać tak jak, moi drodzy, Przygodix, no to on napisał, że właśnie Las Bałwanów może być odpowiednią mapą. Wydaje mi się, że na pięć na pięć jest za dużo fangów, żeby tutaj próbować coś Dynamike'iem, ale no jak ktoś chce sobie spróbować, no to proszę bardzo. No i jeszcze nam podał mapkę na solo i jest to mapka, moi drodzy, oczywiście Potok Czaszek. No i tutaj na duo byłby grywalny na przykład z Cordeliusem, Shelly lub Kitem. Myślę, że z Edgarem też mógłby być, moi drodzy, grywalny. No generalnie Dynamike bardzo fajna postać, polecam bardzo serdecznie, lecz aktualnie mecie jest nim ciężko grać, gdyż, moi drodzy, no jest dużo postaci typu Fang, typu jakieś inne właśnie, które mają dużo życia, gdzie no po prostu są lepsze i ten Dynamike, mimo że jest dobrą, mocną postacią, no to nie jest aż tak często wybierany na wysokich pucharkach, ale myślę, że na takim serwisie powinniście sobie poradzić, albo właśnie Potok Czaszek na duo lub inne mapy pokazane w tym odcinku. Ja, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że tak się łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!